Cześć byczki, w czytanku na tą pełnię księżyca, którą dzisiaj mamy, pełnia księżyca w rybkach. Nawet jeśli obejrzycie ten filmik troszkę później, to nic, bo ta pełnia na pewno chce, mm, będzie troszkę dłużej na nas oddziaływać, bo mamy też korytarze zaćmień, także przekaz, który tu będzie, może być dla Was istotny, także warto, warto sobie na to zwrócić uwagę. Zobaczmy, jakie przesłanie, jaki przekaz, jaka wiadomość pokaże nam się dla, dla byczków na pełnię księżyca w rybkach. To, czego pragniesz, pragnie również ciebie. No to co, przeczytamy sobie. Przeczytajmy sobie. Czy masz odwagę uwierzyć w to, że wszystko, czego pragniesz, pragnie również ciebie? Prawdziwe pragnienia twojego serca są uświęconym celem duszy i źródłem jej radości. Jednak jeśli ktokolwiek cię... A, kiedykolwiek, jednak jeśli kiedykolwiek cię zawstydzano, oceniano, wpędzano w poczucie winy lub odmawiano ci prawa do naturalnych pragnień bądź przyjemności, możliwe, że zbudowałeś bardzo trudną i złożoną relację z tym, czego pożąda twoje serce. Nauczyłeś się powątpiewać w swoje własne pragnienia i zacząłeś wierzyć, iż są one czymś, co należy pokonać lub czego należy unikać. Może nawet próbowałeś zadowolić się czymś dużo gorszym, nie mogąc uwierzyć, że stać cię na to, co najlepsze i że możesz otrzymać to, czego szczerze pragniesz. To, co sprawi, że poczujesz się spełniony. Może nawet żyjesz w przeświadczeniu, że to, czego pragniesz, przeznaczone jest dla innych, nie dla ciebie. Karta przynosi ci uzdrowienie. Po pierwsze, zaufaj temu, czego szczerze pragniesz. Nie ma tu miejsca na substytuty i alternatywne rozwiązania. Pomyśl o tym, co naprawdę napełni twoje życie pasją, radosnym poczuciem celu i spełnieniem. Może wiesz tylko tyle, że chcesz śpiewać lub chcesz pisać, bądź chcesz pomagać zwierzętom, a może chcesz malować. Zacznij od tego, co już wiesz i pielęgnuj to w swoim sercu, kiedy przeprowadzać będziesz proces uzdrowienia. Jeśli nie wiesz, czego pragnie twoje serce, z pewnością wiele satysfakcji przyniesie ci proces poszukiwania prawdy o sobie. Nie przestawaj zatem łagodnie, lecz konsekwentnie od- odkrywać samego siebie. Zapytaj siebie, co naprawdę cię porusza. Skupiaj się na tym nieustannie, nie próbując na siłę uzyskać odpowiedzi. Pojawią się one w twoim sercu nagle, niczym fala, lub będą przechodziły powoli wraz z upływem czasu. Kiedy już odkryjesz, czego pragniesz i dasz sobie zgodę, by odczuwać i realizować swoje pragnienia, wprawisz w ruch potężną machinę.
W głębi wszechświata twoje pragnienia zmierzają w twoim kierunku, pokonując wszelkie przeszkody, by zmaterializować się w idealnej formie. To, czego tak bardzo chcesz, zbliża się do ciebie już w tej chwili. To właśnie dogodna sytuacja, w której się znalazłeś, dobry związek lub okoliczności, które dla twojego serca są spełnieniem, oświetlają ci drogę i pozwalają na twórcze przebudzenie. Nie poddawaj się więc. Nie przestawaj marzyć o spełnieniu, lecz nie myśl o nim jak o czymś, co ma się wydarzyć w odległej przyszłości. Zamiast tego spróbuj poczuć się tak, jakby twoje marzenie już się spełniło. Właśnie w tej chwili. Czy teraz czujesz się inaczej? Czy będziesz bardziej wdzięczny, bardziej zadowolony i spokojniejszy? Bardziej pewny siebie? Bardziej uwierzysz w swoją zdolność tworzenia i w pozytywny odzew dzikiego wszechświata? Pielęgnuj te odczucia. Przejrzyj się, przyjrzyj się, jak wpływa na ciebie to szczere pragnienie i spełnienie tego pragnienia, które w następstwie obudzi w tobie kolejne. Pozwól sobie pójść tą drogą już teraz. Pamiętaj, że jeśli są w twoim ludzie, w twoim życiu, nie, w twoim otoczeniu ludzie, którzy <laughs> każą ci milczeć, sugerując, iż to, czego pragniesz, jest niemożliwe do spełnienia lub mierzysz zbyt wysoko, to oni też potrzebują uzdrowienia. Może ich zainspirujesz, decydując się na uzdrowienie. W ten sposób takie osoby otworzą się i pozwolą sobie poznać i spełnić ich własne wyjątkowe pragnienia. Jeśli ktoś zechce zainspirować się twoim przykładem lub przeciwnie, będzie się bał twojej wrodzonej twórczej siły, pamiętaj, to jest to ich wolny wybór. Karta informuje cię, że niezależnie od tego, co, czy widzisz zbliżające się ku tobie spełnienie, czy nie, to pragnienie i tak zmierza w twoją stronę. Jest bliżej niż myślisz i już wkrótce będziesz w stanie zobaczyć je, dotknąć, poczuć i cieszyć się nim. Będzie to dla ciebie inspiracją, byś realizował kolejne marzenie, tak jak podpowiada ci serce. Proces uzdrowienia. Powtórz to zdanie trzy razy i naprawdę to poczuj. To, czego pragnę, pragnie mnie. Jestem otwarty, gotowy i potrafię otrzymywać dzięki bezwarunkowej miłości. Jeżeli byście chcieli, tu wam przybliżę, możecie zastopować i sobie zrobić screena, czy przepisać, jakkolwiek. No to co, byczki? Szesnasteczka, jeżeli kogoś interesują cyferki. Podobne przyciąga podobne. Przyciągasz to, czym wibrujesz, więc jeżeli wiem, że ta pełnia jest właśnie e, też doskonałym momentem na to, żeby, żeby trochę e, uwolnić wodze fantazji, e, zacząć wizualizować, poczuć swoje marzenia, mm, więc pięknie się ta karta wkomponowywuje w, w ten czas. Zacznijcie Wizualizować. Kiedy pomyślicie sobie teraz o smaku cytryny, to co się dzieje? Jak sobie to tak mocno wyobrazicie, tak jakbyście jedli cytrynę, ten kwaśny smak, co się dzieje w was? I widzicie, wizualizacja też musi przebiegać w ten sposób. Czyli nie wystarczy sobie powiedzieć, że chcę, czy pragnę, marzę o tym, czy o tamtym. Musicie bardzo głęboko wejść w ten stan, wyobrazić sobie, że już zrealizowaliście to marzenie, że już macie to, czego pragniecie. W wyobraźni dotykać różne przedmioty, z czymkolwiek jest związane to, o czym marzycie. Poczuć to każdym zmysłem, wyobrazić sobie to każdym zmysłem. Wtedy zauważycie, że powoli zaczynają pojawiać się w waszym życiu pewne osoby, pewne okoliczności, które bardzo prawdopodobne, że będą pomocne w realizacji tego, o czym, o czym myśleliście, co sobie wizualizowaliście. E, o ile jest to, e, o ile jest to, moi drodzy, zgodne z, z waszą duszą. O ile nie wymyślicie sobie czegoś, co jest totalnie, totalnie odrealnione, nie wiem, wygrana w totka. Testowałam, nie zadziałało. <laughs> Testowałam, nie zadziałało w tej, w tej kwestii, bo też miałam raz taką sytuację, ogólnie nie gram w totolotka, ale raz miałam taką sytuację, taki przebłysk, tyle synchroniczności, że mówię, no nie, to jest chyba czas, że ja powinnam pójść i, i wysłać los. No i potem jeszcze właśnie okraszałam to wizualizacją, ale nie, no to widocznie plan mojej duszy jest troszeczkę inny i nie jest mi dane. Być może dobrze, być może dobrze, bo nam się wydaje, że wygrana w totolotka mogłaby odmienić nasze życie. Mogłaby, wcale nie na lepsze, może i na gorsze. Dużo tragedii się dzieje, kiedy ludzie wygrywają w totka. Rozpadają się rodziny. No, różne cuda się dzieją, więc nie zawsze to, czego sobie życzymy, jest dla nas dobre. To też pamiętajcie. Zobaczmy sobie z księżycologii w takim razie, co tam dla byczka na pełnię księżyca w rybkach. Jakie przesłanie, jaka wiadomość dla, dla byczka. Detoksykacja. Może jest to dobry czas i to jest też wasz znak zodiaku. Może jest to dobry czas na to, a na spodzie, wiedz, że jesteś kochany. Jest to dobry czas na to, żeby, nie wiem, oczyścić umysł, odciąć się od negatywnych energii, posprzątać swoją przestrzeń, w której żyjecie na co dzień, bo to też bardzo mocno e, pobudza nas energetycznie i jeżeli coś nowego chcecie do swojego życia, to pozbądźcie się starych rzeczy i zróbcie miejsce na to nowe. Zobaczycie, że, że faktycznie tak może być. Nawet swojej znajomej jakiś czas temu mówiłam, posprzątaj chatę, pozbądź się tych starych rupci i zobaczysz, co się będzie działo. Posprzątała, zrobiła sobie dużo miejsca i teraz ma taki czas, że co chwilę dostaje jakieś paczki, jakieś prezenty, no spływa na nią, spływa, spływa, spływa i mówi do mnie: Gosia, kurczę, tyle miejsca miałam, a teraz znowu mam tą przestrzeń zapełnioną. Mówiłam, no bo przestrzeń nie lubi próżni. Zrobisz miejsce, pojawi się w to miejsce coś nowego po prostu. E, także, także bierzcie to pod uwagę. To jest też dobry czas na to, żeby zadbać troszkę bardziej o, o siebie, zmienić dietę, tak? E, zrobić sobie jakieś oczyszczanie organizmu, może jakimiś ziółkami lub, lub jak wolicie. Każdy ma swoje sposoby. Dobra. Aczkolwiek mówię, tu chyba bardziej będzie chodziło o tą przestrzeń mentalną, żeby zrobić sobie porządek w głowie, w emocjach, żeby zakończyć pewne sprawy, odciąć się od przeszłości i, i otworzyć się na jakiś nowy etap. I jeszcze z jednej wyroczni zobaczmy, co dla byczka na pełnię księżyca w rybkach. Pokieruj swoją przemianą. Hmm. Pokieruj swoją przemianą. Zajrzymy sobie do książeczki. Metamorfoza, zmiana. Tak, znów nadszedł ten moment i tym razem ta zmiana będzie dla ciebie prawdziwą transformacją. Czas porzucić ciemny kokon, wyrwać się ze skorupy i pochwalić się przed światem tymi wspaniałymi skrzydłami, które przygotowałeś. Wiele razy w życiu, również zawodowym, świadomie umniejszamy sobie, wybieramy wygodę ciepło, ciepłego kokonu zamiast wolności czegoś spektakularnego, a ta przytulna iluzja bezpieczeństwa może nas delikatnie uśpić. Czy zauważyłeś, że wybierasz komfort tego, co stare i niezawodne aż nadto często? Chociaż tak naprawdę tęsknisz za czymś nowym i ekscytującym? Gdy masz do wyboru twoje nowe, dopiero rodzące się ja, a monotonię i przewidywalną codzienność, wybierz to pierwsze i niech twoje wewnętrzne piękno prowadzi cię przez proces przemiany. Stoisz teraz za sterami w każdym znaczeniu tego słowa. Możesz zaplanować podróż przez życie i to ty decydujesz, jak daleko dotrzesz i jak wspaniały się staniesz. Taka całkowita transformacja jest niezbędna, gdy chcesz się rozwijać, manifestować i przyciągać nowe rzeczy, których poszukujesz. Jesteś gotów wypróbować nowe skrzydła, drogi byczku?
Czyli co? No byczki wkraczają w czas, kiedy należy sobie przede wszystkim uzmysłowić, czego my pragniemy i zacząć to realizować. Odcinać się od starych schematów myślowych, od starych nawyków, postawić na coś nowego, zaryzykować, rzucić się na głęboką wodę i wyjść z tej swojej strefy komfortu. I tego Wam, drogie byczki, życzę. A tymczasem kończę. No i co, do usłyszenia, buziaki. Trzymajcie się, pa pa.